Siemaneczko, witajcie! Dzisiaj zrobimy sobie opening, słuchajcie. Bo mam questa na otwieranie skrzynek, więc otworzymy sobie. Jestem ciekaw, czy dostaniemy coś. Mam Lucky Boosta tutaj zrobionego. Więc zwykłego Clockmana dostaliśmy, no bo mamy ten event. Jest to epic niby, no to nawet dobrze poszło. Natomiast w tym evencie mamy misję, żeby otworzyć 5 na przykład tych skrzynek, więc oczywiście to będę robił. Także nie pytajcie, tylko lajkujcie, subskrybujcie <clears throat> i trzymajcie kciuki, czy mi się to uda, ale same epiki mi dropią. Także trochę słabo, nie? O, tu jest jakiś inny. To rare jest. Wątpię, że mi, słuchajcie, że dropnę tutaj akurat coś mega kozackiego. Obstawiam, że raczej nie Legendarny Alarm Clockman. Okej. Okej, słuchajcie, legendarnego dostaliśmy, 10%, ale to są jeszcze lepsze jednostki. Raczej, żeby je dostać, to będzie naprawdę bardzo słabo. Znowu Alarm Clockmana. Dostaliśmy misje zrobione, jak widzicie. Jezu, więcej tych skrzynek trzeba naotwierać. Oj, to będzie bardzo ciężkie. Chyba że mogę to jakoś szybko otworzyć, nie? Zbaguję to, czy nie? <coughs> Dobra. Pewnie te jednostki będą potem bardzo tanie, tak? Żeby to otworzyć. Mamy legendarny. Ciekawe, co ta legenda robi, jak myślicie? No ale nie stać mnie chyba na więcej tych akurat tych Clockmanów. Musiałbym kupić sobie. Event passy też tutaj, słuchajcie, trzeba... No, prawie jestem na półmetku. Pytanie tylko, czy ja mogę w shopie kupić jeszcze jedną taką skrzynkę. Mogę, słuchajcie, więc otwórzmy sobie jeszcze ją. No niestety, słuchajcie, niestety słabo. No ale co zrobić? Wiecie co, weźmiemy sobie tą Sigmę, żeby sobie TV i tego weźmiemy sobie i weźmiemy sobie cooldown, zmniejszymy na naszego klasika i tak zagramy. <clears throat> Jak on się nazywał? Announcer, prawda? Tu jest jakiś Santa Crate jeszcze dostałem. To jest ten Alarm Clockman, ale on nie jest jakoś dobry. Weźmy sobie tego ekskluzywa, słuchajcie, jestem ciekaw, jak nam pójdzie. Idziemy sobie i zagramy oczywiście w tę mapę. Musimy przejść tam dość dużą ilość. Na razie chcę właśnie ten tier zużyć i oby tak się stało, oby nam pykło to w miarę jak najszybciej. Więc zobaczymy. Czemu moja postać jest w ogóle bez skina, bez niczego? Bardzo dziwnie to wygląda.
No i tak, będziemy sobie tu dostawiać oczywiście te <clears throat> Santa. Dobra, jeden już jest. Powinniśmy poradzić sobie w miarę. No teraz będę musiał jego ulepszyć. Prawdopodobnie, żeby miał szansę z tymi resztą tych przeciwników. I potem Clockmana sobie postawimy, a dopiero potem będziemy stawiać te inne jednostki. Ale powinniśmy dostać w miarę dobrą drużynę tutaj, jeżeli o to chodzi. Okej, on sobie powinien bez problemu poradzić obecnie. No na razie dajemy radę, więc ja sobie to ulepszę. <clears throat> Powinien sobie z nimi poradzić. I weźmiemy sobie Clocka. Możemy go nawet tu dać. To nie ma żadnego problemu. O właśnie, niech już tam sobie działa i będziemy sobie ulepszać oczywiście resztę tych Santa. <clears throat> No i dobrze, na razie jest, o proszę bardzo, kolejne ulepszenia. Nie powinniśmy na razie mieć jakichś tak, wiecie, problemów zbyt dużych, ale zrobimy sobie na pewno coś takiego i damy sobie tutaj, czekajcie, Announcer ma tak, ja bym go ulepszył i wrzucimy sobie tu tego i potem go ulepszymy oczywiście. O właśnie, już tu będzie miał troszkę więcej. Myślę, że nawet Clockmana będzie trzeba ulepszyć tak swoją drogą. Jestem przekonany, że tak będzie. No bo ten tutaj dostanie ino w tę stronę, nie? Clockman ma 1800, no jakoś to będzie.
Jest to siła, z którą należy się liczyć. Najlepsza sojuszu, umiejętności niezrównane.
Wygląda na waleczną i taka jest zawsze. Ciemna kamera, wizjer uniesiony wysoko, jasno-niebieska lasło.
Dobra, ten Clockman nam teraz dużo pomoże. <clears throat> No i oczywiście będziemy pakować sobie w prezentę, tak, żeby jak najszybciej zdobyć kasę.
Odcinek 52, zaczęła się jej historia. Najlepsza sojuszu.
Teraz już 750 dodatkowego przyrostu, więc jest całkiem nieźle.
Taka jest zawsze. Ciemna kamera, wizjer uniesiony wysoko, jasno-niebieska lasło. Jasno-niebieska taka to twarz, przenikliwe oko. System celowania, kamera tak przenikliwa.
Dobra, i teraz ten upgrade jeszcze tu sobie strzelimy.
Zabójcza scena, tryb ataku, latarka zmienia kolor na czerwono. Jest to siła, z którą należy się
I myślę, że tego Announcemera weźmiemy. Ten zmniejsza range i cooldown, więc to też jest bardzo istotne.
Zrodzony z przymierza tytan tak wielki, siła kameramena w mechanicznej dłoni.
Proszę bardzo, teraz mamy większy zasięg. I on powinien cooldown mieć też zmniejszony.
Wojownika gotowy do walki. Tytan kameraman, siła, którą warto zobaczyć. Miażdży toalety z niewypowiedzianą siłą. Zgniatanie i kopanie z tak surową mocą. Skibidi toalety.
Powinien teraz już lepiej atakować, o wiele szybciej. Weźmy to, wzmocnijmy na maksa. O, minus 20%. I cooldown jest 0,8, jak widzicie. Pytanie, czy to coś daje. No range też niby jest powiększony. No zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, jak to zadziała. Czy nie lepiej mieć DJ-a tutaj niż tego announcemera? Announcementa, czy jak to tam. Dobra, po 3000 już teraz pieniążki lecą. No ale będzie trzeba zegara ulepszyć niewątpliwie. Mogą potem przechodzić te jednostki. Dobra, mamy go ulepszonego i teraz będziemy ulepszać sobie powoli resztę tych jednostek. No ale zobaczymy, słuchajcie. To jestem ciekaw, czy ta taktyka w ogóle odniesie jakiś sukces w miarę dobry. No zegary są o tyle dobre, że mają, wiecie, odporność na te stuny, więc to jest fajne. Czekajcie, jaki my tu... A, tu mamy kosmiczny zasięg, to możemy tego tu znowu dać.
Zrodzony z przymierza, tytan tak wielki, siła kameramena w mechanicznej dłoni. Duch Speakermana, siła TV-mana, połączony.
Tym bardziej, że oni zasięg mają niebotyczny, nie? <clears throat> Jeszcze jak ich się bardziej ulepszy, to jeszcze bardziej ten zasięg będzie podrasowany. Widzicie, cooldown lepszy.
Zgniatanie i kopanie
<coughs> Musimy jeszcze te Santa Menów ulepszyć, żeby więcej kasy dostać. Tu mamy zasięg dodatkowy.
Laboratoriach cieni odkrywane są sekrety.
Patrzcie, nie mogę postawić tu tego.
Historia do opowiedzenia, geniusz pokręcony
Dobra, mamy już na maksa kasę, więc teraz będzie się ona odkładać. No już możemy się nie przejmować tym wszystkim, szczerze.
Toaleta Skibidi, potęga naukowca, dzięki TV Manom ucieka w cień. Pasożytnicze Skibidi, jego dziwe plany.
Wszystko tu jest bite na razie, więc jest całkiem dobrze. No i teraz tak, będziemy sobie zbierać pierwsze ulepszenie z większym obrażeniami ilością. Mam nadzieję, że się uda, żeby te jednostki naprawdę zaczęły mega mocno bić, ale zresztą to już widać. O, proszę bardzo, cyk. 30 tysięcy. Cooldown jest zwiększony, więc patrzcie, no to jest już moc kosmiczna. Zegar sobie jeszcze zwiększymy, bo nawet to spowolnienie trzeba by było tutaj ogarnąć, nie? Ciekawe, czy ci anonsmerzy działają, anonser działa na zegar, to by było fajne, jakbyśmy wiedzieli, prawda? No i teraz trzeba ich ulepszyć tylko i czekać na kasiorkę.
W głębinach ciemności króluje niepodzielnie.
Jakby był DJ TV Man, to akurat by było jeszcze lepsze ulepszenie dla nich, nie? Było coś niesamowitego. No tu już jest, popatrzcie, jaki kosmiczny zasięg. Niesamowite.
Skibidi ulepsza tytana głośnika ze wszystkich sił. To wszystkich sił, wszystkich sił.
Ten zasięg jest aż pod to.
Toaleta Skibidi, potęga naukowca, dzięki T-Manom ucieka w cień. Pasożytnicze Skibidi, jego godziwe plany.
Patrzcie, jak się synchronizowali. Biją tak samo.
Od Skibidi 1 do Skibidi 59.
I oni mają explosion, czyli widzicie, oni biją z eksplozji też. Więc to jest niezłe.
TV Woman, wojowniczka gotowa do walki. W skórze i fiolecie jej obecność utwierdza się. Jej historia ma nieopowiedziane moce. TV Woman, TV Woman, usłysz jej wołanie.
Pytanie, czy tu dosięga, dobra, czyli mogę tu jednostkę postawić. No i czekamy. Potem posprzedajemy Santy i Santy tu postawimy też.
Z ostrzami na dłoniach, potężna para. Jej umysł jest jej bronią, mocą tak rzadką, kontrolowanie bitwy bez żadnej.
I przetestujemy sobie ten build na chociaż czy DJ TV Man, DJ Speakerman tam nam da aż tyle? No nie wiem, szczerze. No tu jest niby cooldown, nie? O jedną drugą, o 1/5 zmniejszone. Czyli widzicie, o 0,2. Może obrażenia będą lepsze wtedy. Ciekawe, to da się policzyć, nie?
Ona stoi przed sojuszem, latarnia mocy. Kobieta wojownik gotowa do lotu. Z każdym wyzwaniem wznosi się wyżej. Symbol siły, dowód miłości. Plecaki odrzutowe zapalają się, ona szybuje w powietrzu. Z ostrzami na dłoniach, potężna para.
Ale chyba rekordu czasowego nie pobijemy i chyba zegary dają największy rekord czasowy. No i chyba tak to będziemy robić.
TV łowód miłości. TV Woman, tu słyszy jej wołanie powstających Przebijający się przez ściany. Jej ekran pokazuje drogę ważnymi obrazami.
Szkoda, że się nie da przyspieszyć tych fal, to by też było fajnie. Oczywiście farmienie byłoby o wiele lepsze. Szybciej by się to wszystko robiło, nie?
Ona stoi przed sojuszem, latarnią mocy. Kobieta wojownik gotowa do lotu. Z każdym wyzwaniem wznosi się wyżej. Symbol siły, dowód miłości. Plecaki oświetlone zapalają się, ona szybuje w powietrzu.
Dobra, no już mamy team cały. <clears throat> Teraz będziemy Santy sprzedawać, żeby było ich jeszcze więcej. Mogę w razie czego slowa tutaj wrzucić, nie?
Czerwona koszula i czarny krawat, groźny widok. Ze słuchawkami na uszach, gotowy do walki. Miał słuchawkami na uszach, gotowy do walki.
Nie widać teraz w ogóle, co się dzieje nawet. <laughs> Dobra, możemy to sprzedać. Pytanie tylko, czy... Oj. A może tu bez problemu być ta jednostka. No tego też sprzedamy i zaraz damy kolejnego. Kolejnego gościa z naszej brygady. Jak widzicie, ładnie to idzie, ładnie. No i nawet tego już możemy sprzedać, nie? Żeby dostać całą, całą fabrykę tych. Bo teraz już te pieniądze nam nie będą aż tak potrzebne. Pytanie, czy ten jest nam potrzebny, który slowuje tak naprawdę. Chyba też go będziemy mogli sprzedać, tylko na razie się nie opłaca, bo jednak nie mamy tyle kasy, nie?
Speakerman nieustępliwy i odważny.
Chociaż może na bossa powinien zostać też tak można mówić.
Pytanie, czy bardziej się opłaca kupić, no bo jakby tu jest czas zmniejszony, nie? 0,2, czyli częściej strzela. Czy to byśmy musieli podzielić przez 5 może, prawda? 5 to jest na 5, 3 na 5 to jest ile? Słuchajcie. 600 dostaniemy za to? Albo 6000 może dodatkowo obrażeń. To chyba by było... Chyba się opłaca.
Z głębi bazy Skibidi bohater powraca z przypływem mocy. Citoleta 4.0, ulepszony i odważny, tron opancerzony na czarno, historia.
No i możemy tu tego teraz dostawić. Powinno być szybciej. Wiecie co? No szybciej pokonaliśmy tę falę. To jest nowy rekord. 16:46, jak widzicie. Ciekawe, czy to działa na zegary, bo jeżeli by działało na zegar, to by było fajnie. Natomiast już teraz i tak poszło mega dobrze. Pytanie, czy też DJ Speakerman. <clears throat> Jak widzicie, range i damage boost o 15%. Pytanie, czy to by było jeszcze lepsze w tym wypadku. Bo najszybszą metodą, jeżeli ten announcement by działał na tego z Clock Spidera, to by było naprawdę mega. Tylko nie wiemy, czy tak jest, prawda? No dobra, ale sprawdźmy, czy progres jest w evencie, czy nie. Możemy coś tutaj. No, dwa coins boosty. No, jeszcze tutaj do końca trochę zostało. Misje, no też jeszcze. Win clock mode 10 times, destroy 15 toilet 5000. No, trochę nam tutaj zejdzie, na pewno.